Witajcie pszczółeczki, detektywy oraz różne inne osoby. Moi drodzy, w dzisiejszym odcineczku postanowiłem, że musimy zbudować, zbudować pewne miejsce, gdzie ja, jako detektyw, będę mógł w spokoju przeprowadzać śledztwo i nikt nam nie przeszkodzi, no i będziemy mogli tam mieć swoje cztery ściany, w których, wiecie, będzie naprawdę spokojnie, nikt nam nie przeszkodzi i będziemy mogli na spokojnie tutaj rozwiązywać zagadkę porwania palionki oraz Yetiego. I dokładnie w dzisiejszym odcineczku zbudujemy tajną bazę detektywa albo biuro detektywistyczne, jak to chcecie nazywać, tak to możecie nazywać. No w każdym razie trzeba zrobić taki pokój, ponieważ no trzeba gdzieś, prawda, rozmawiać o tych sprawach, trzeba gdzieś analizować tą całą sytuację porwania palionki, no i ja jako detektyw jestem zmuszony po prostu taki pokój stworzyć. No i w dzisiejszym odcineczku właśnie to zrobimy, ale przed tym nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry oraz subskrypcji na tym kanale. Będę bardzo, ale to bardzo wdzięczny, jak zostawicie, ponieważ odcinki są codziennie o czternastej trzydzieści i są naprawdę mega, ale to mega kozackie. A my przechodzimy do odcineczka. Słuchajcie, mam naprawdę dużo przedmiotów. Ja nie wiem, co robią te golemy na zewnątrz. Zobaczcie, postawił tutaj palion prawdopodobnie płotki i zobaczcie, one były zawsze w środku, a teraz na zewnątrz. No ja cię kręcę i pod chatą paliona po prostu się kręcą. No niesamowita sprawa. W każdym razie, nie o tym dzisiaj po prostu jest odcinek. Dzisiaj musimy gdzieś zbudować albo biuro detektywistyczne, albo jakąś właśnie tajną bazę detektywa i zastanawiam się, w jakim miejscu możemy to zrobić. To musi być miejsce takie bardzo, ale to bardzo niby tajne, żeby nikt nie wiedział, że tam może być jakaś taka baza albo takie biuro, ale z drugiej strony nie może to też być zbyt tajne, no bo ktoś może, wiecie, specjalnie szukać tej mojej bazy, wiecie, żeby to było takie, no, nie, nie takie, nie, niecodzienne, było takie, że o, może tutaj przy Lodomirze, może tutaj gdzieś, ty, ej, to w sumie nie jest głupi pomysł, żeby tutaj gdzieś zrobić biuro, ale ja bym zrobił to szczerze pod moim domem, gdzieś koło mojego domu, żebym miał też blisko tutaj do właśnie tego całego śledztwa, żebym mógł pięknie, elegancko wejść do tego pokoju i, że tak powiem, badać tą całą sprawę porwania palionki razem z Yetim. Dobra, ja myślę, że to miejsce, tutaj zawsze są piecyki, w tym miejscu mamy farmę trzciny, tutaj mamy naszą w ogóle tajną kopalnię jakąś, no to w tym miejscu może zrobimy właśnie te nasze biuro detektywistyczne i w sumie jak nie ma tutaj w ogóle już piecyków, tak się zastanawiam, bo to by mniej podejrzanie wyglądało, jakbyśmy tutaj w ogóle nie mieli piecyków, tak szczerze. Zobaczcie, zrobilibyśmy coś takiego, aha, ups, tu jest jakieś przejście, dobra, nieważne, tu, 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 tego nie było, tego nie było, to tutaj postawimy na przykład, a, piecyk, dobra, tutaj postawimy piecyk elegancki, o, coś takiego, nawet wszędzie możemy tutaj postawić piecyk, żeby tutaj nie było żadnych tutaj podejrzeń, że coś tutaj jest takiego jakiegoś podejrzanego, więc elegancko, patrzcie, stawiamy tutaj w te cztery miejsca piecyki, ops, ups, tutaj piecyk, dobra, postaw piecyk, ślicznie piecyk i słuchajcie, w tym miejscu tutaj, o pyk, tutaj zrobimy naszą bazę detektywa, dokładnie. Dlaczego to robię, widzowie? No bo, wiecie, zawsze mi się wydaje, że coś takiego może się naprawdę przydać. O, ja cię kręcę, my tu zaraz, właśnie, o nie, oj, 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 dobra, niedobrze, niedobrze, czekajcie, cofka, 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 musimy troszeczkę niżej tutaj, że tak powiem, przyjść, bo yy, no zaraz ta baza nam wyjdzie tutaj na górę i to by było niefajne.
Ale zróbmy to troszeczkę niżej. Ta baza według mnie jest dosyć potrzebna, no widzowie, no musimy gdzieś badać tutaj sprawę palionki oraz tego zaginionego Yetiego i to będzie naprawdę dobre, wydaje mi się, miejsce. Mam tutaj oczywiście la- latarnie, które właśnie sobie zrobiłem, to sobie na razie postawmy. To nie ma być duże miejsce, to ma być takie, nawet powiedziałbym, dosyć małe miejsce, takie przytulne, tylko żeby faktycznie była tutaj baza detektywa. Taka, żeby no po prostu to, to coś było, prawda? Jakaś taka baza elegancka, no wydaje mi się, że jest ona dosyć tutaj e, ważna, jeżeli chcemy właśnie badać to śledztwo. O, czekajcie, co? <gasps> O matko, oj, o ja cię kręcę, ej, dobra, ja wiem chyba, co to jest. Ej, w sumie to by fajnie wyglądało, jakby tutaj było takie szkło. No, czekajcie, to nawet by nie musiało być tajne, tylko po prostu, patrzcie, jakbym tutaj postawił szkło, ja cię kręcę, ej, dobra, to by super wyglądało. Jakieś takie szkło, tutaj na górze mamy te nasze C palionowo, więc po prostu niech tutaj będzie takie, no, jakbyśmy tutaj szkło postawili, ej, w sumie, to by wyglądało super, tylko ja tutaj nie mam za bardzo miejsca. E, musielibyśmy może jeszcze w jedną stronę tutaj powiększyć to, o, tutaj, w ten sposób, pięknie powiększajmy. Nie będzie to duże, nie chcę, żeby to było jakieś mega, mega duże, chcę, żeby to było bardziej, powiedziałbym, no ładnie, żeby to ładnie wyglądało to biuro, żeby było faktycznie fajnie zrobione. I teraz czekajcie, bo ja już tutaj widzę, że nie ma miejsca i musimy to tak mądrze zrobić, żeby to fajnie wyglądało. Więc tak, na pewno schodki, z czego robimy? Czy z tego drewna, czy z tego drewna? Ja pozbierałem obydwa i szczerze, wydaje mi się, że to drewno jest takie bardziej tajemnicze, takie, takie ciekawsze bym powiedział. O, w ten sposób, więc wiecie co, weźmy może z tego drewna, tak naprawdę zróbmy tutaj e, na przykład teraz takie przejście, o, takie tajne przejście, tutaj cyk, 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 coś takiego, żeby tutaj nie było nigdzie dirta, aha, ja nie będę mógł wtedy przejść, no to nie fajnie, musimy tutaj niestety troszeczkę to zmienić, o, w ten sposób. Tutaj nie ma jeszcze tutaj, ulala, dobra, niedobrze, niedobrze, ale spokojnie, spokojnie, naprawiamy to, naprawiamy to, widzowie, potrzebuję tutaj właśnie grass bloka, ponieważ mam z, tutaj, że tak powiem, yy, piękną, piękną siekierę z jedwabnym dotykiem, więc możemy zrobić coś takiego. Tutaj też musimy to zniszczyć, tutaj też jest, ojojoj, niestety góra, to zaraz to naprawimy, ale spokojnie i po prostu robimy takie zejście niżej, tutaj też będzie niżej zejście i tutaj też będzie zejście niżej, ślicznie. Dobra, fajnie to wygląda, piękniusio, piękniusio. Teraz czekajcie, żebyśmy to też fajnie tutaj w tym, w tym miejscu zrobili. O, coś takiego, dobra, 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 ładnie, eleganckie, coś takiego, tutaj pyk, pyk i tutaj na górze będziemy chyba musieli, chociaż w sumie, nie, no dobra, zróbmy to tak, zróbmy to właśnie tak jak jest, jest w porządku, jest naprawdę git. Uwaga, cyk, tutaj robimy tak, oho, oho, ślicznie, dobra, pięknie. Robimy to z tego drewna, bo mi się wydaje, że ono jest takie tajemnicze, takie właśnie detektywistyczne, no mi się osobiście podoba. Nie wiem, czy będzie fajnie wyglądać, ale myślę, że tak, nie ma co. Uwaga, robimy to pięknie, pięknie, piękne, wejście do naszego biura detektywistycznego musi być superowe. <gasps> Dobra, mamy, mamy to wejście, takie siemanko, siemanko, kulanko. Nie wiem, czy nie zrobić to, dobra, tak jest okej, tak jest w porządku. Tutaj robimy takie przejście ładne, okej, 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 super ślicznie, super ślicznie. Dobra, i to będzie nasze biuro detektywistyczne. Ja jeszcze tutaj muszę oczywiście ogarnąć, na razie to po prostu e, wypełnimy tym drewnem, bo wydaje mi się, że no nie ma co tutaj kombinować za bardzo, po prostu na razie niech to będzie taka Taki, taki jak to się nazywa, taki pokoik, taki tyci, tyci pokoik, a potem ewentualnie jakoś to upiększymy, ym, że tak powiem, zrobimy, żeby to fajnie wyglądało i tak dalej i tak dalej. E, dobra, dobra, tutaj już nam się skończyło drewno, niedobrze, ej, może nam się tutaj to drewno skończyć i to dosyć szybko. Nie wiedziałem, że e, tyle aż drewno to zajmie, myślałem, że też mniejszy chyba ten, e, ten taki pokoik zrobimy, ale wiecie, to nie musi być wielkie. Ja, ja mówię, bardziej wolałbym, żeby to było ładniejsze, żeby to było wypełnione całe, niż jeżeli by to było takie ogromne, nic by tam w środku nie było, prawda? Ja wolę, żeby to było takie małe, ale wiecie, żeby też sprawiało swoją funkcję, a ja, widzowie, mam parę rzeczy, które chciałbym tutaj zainstalować w tym naszym mm, pięknym właśnie biurze detektywistycznym. Na pewno chciałbym wiedzieć, ja muszę naprawdę częściej wchodzić na to palionowo, bo ja bym chciał wiedzieć, no co ten Yeti, czy ten Yeti faktycznie jest tutaj na tym palionowie, czy, czy on faktycznie się przeteleportował i go nie ma, czy może ta palionka, no nie wiem, czy ona jest w nederze z tym Yetim, ja nie mam pojęcia, no nie wiem, no i musimy to, musimy to zbadać, musimy to sprawdzić. Na, na razie niestety nie mam żadnych informacji, no i nie jest dobrze, ale na pewno coś czuję, widzowie, że zaraz znajdziemy, że tak powiem, sprawcę, znajdziemy sprawcę Yetiego i uwolnimy palionkę już w najbliższym czasie, coś tak czuję, więc naprawdę będzie kozacko. E, musimy tutaj zrobić może schodki najlepiej. E, ja to, ja cię kręcę, ja to mam w ogóle tego kamienia, który sobie leży, bo nie ma miejsca w ekwipunku, nie, oczywiście. No, trudno, ale czekajcie, ja bym, ja cię kręcę, jak to pięknie wygląda, tutaj takie szkło zrobić, oszklić to tak ładnie, no, no nie mogę, nie widzowie, ja muszę tutaj zrobić troszeczkę to chyba przedłużyć o jedno, o coś takiego. Ja nie mogę, dobra, to wygląda super, no nie wiem, mi się to mega podoba. To nie musi być w sumie takie, wiecie, to będzie tylko taki pokoik detektywistyczny, niby miał być tajny, no ale szczerze, kto będzie tutaj wchodzić, kto będzie tutaj sprawdzać tutaj pod Palionowem jakąś bazę, no błagam. A my tutaj wszystko, co najważniejsze, mamy w głowie, widzowie, mamy w głowie, bo sprawdzamy na odcinkach, więc o niczym się nie martwię, że ktoś mi coś tutaj weźmie z tej bazy, nie martwię się o tym w ogóle, tutaj ma po prostu to fajnie wyglądać i ma to być taka fajna baza, gdzie mogę właśnie tutaj, wiecie, pomyśleć o tym właśnie śledztwie. I teraz tak, uwaga, uwaga, dobra, zrobiliśmy taki początek, taki powiedzmy yy, dobry start, do, na dobry start jest to w porządku wygląda. I teraz tak, postawimy może po kolei każde tutaj najważniejsze przedmioty, czyli to, fajnie jakbym zrobił parę na przykład, no nie wiem, yy, jakichś ładnych skrzyneczek, co wy na to? Skrzyneczki to nie jest głupi pomysł, tym bardziej, że nie mieszczy mi się już nic w ekwipunku, nic mi się nie mieści kompletnie, wyrzucam to na ziemię, więc fajnie jakbym to na przykład, nie wiem, na razie dobra, wyrzućmy to, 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 to jest nam niepotrzebne, to też jest nam niepotrzebne, zbierzmy tą resztę, o, ślicznie, dobra, fajnie i teraz, dobra, zaczynamy to dekorować po kolei, co chcemy tutaj zrobić, więc tak, na pewno połowę tego drewna bym prze tutaj przemalował, czyli tutaj zmienił i zrobiłbym tak, na pewno schodki, schodki, bo musimy mieć jakieś wejście ładne, jakieś piękne, ładne, detektywistyczne wejście tutaj. Zobaczmy tylko, czy nie obijamy się o głowę, nie obijamy się, jest dobrze. Dobra, fajnie, podoba mi się, naprawdę mi się podoba, coś takiego jest jak najbardziej gites. Teraz, dalej, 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 czego tutaj brakuje, widzowie? No brakuje mi szczerze, hmm, jakbyśmy może zrobili z drugiej strony coś takiego, o, zobaczcie, żeby to tak było troszeczkę ciekawsze, co prawda mamy mało miejsca, ale to musi być właśnie takie Troszeczkę, żeby to było takie tajne, a troszeczkę, żeby to było takie, żeby to fajnie wyglądało i wygląda według mnie w porządku, a nie, nie, tutaj nie dotykamy głową e, tego muru, więc bardzo, to bardzo się z tego cieszę. Dalej, teraz widzowie, wiecie co ja bym postawił? Moglibyśmy zrobić szybę, nie? W tym miejscu, e, ale wiecie, co wy myślicie o tym, żebyśmy na przykład zrobili, patrzcie, coś takiego, uwaga, tutaj i zamiast tutaj stawiać szyby, postawić płotki. Zobaczcie, takie płotki, takie coś, no nie wiem, nie wygląda to dobrze, no wydaje mi się, że jest to takie, no ciekawe, ciekawe, albo może ten płotek z zewnątrz postawić o jedno dalej, tak jakby to było troszeczkę na zewnątrz, zobaczcie, w tym miejscu, wow, ej, dobra, to będzie ciekawie wyglądać, naprawdę, zobaczcie, coś takiego, cyk, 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 wow, ej, dobra, no mi się to podoba, zobaczcie, tak z zewnątrz mamy troszeczkę więcej miejsca tutaj. Więc naprawdę fajnie, mi się to osobiście podoba. Dobra, mamy coś takiego, ale to nie koniec, widzowie, biuro detektywistyczne. Co by to by, to by było za biuro, gdybyśmy nie mieli? Tutaj musimy postawić najważniejszą rzecz tutaj w tym biurze. Czyli nasze siedzisko i naszą taką główną, że tak powiem, no, bazę do operacji, czyli na pewno jakieś siedzenie, na pewno jakiś stoliczek, no i na przesłuchanie drugie siedzonko. Tylko musiałbym to chyba powiększyć w takim razie w tym miejscu, coś mi się wydaje, bo tutaj na, w drugim miejscu tutaj nie ma za bardzo, że tak powiem, no tutaj już jest woda, prawda, więc tutaj tak średnio byśmy mogli to zrobić. Możemy to trochę powiększyć w tym miejscu, tak o dwa i zrobiłbym na przykład tutaj właśnie, oj, o ja, o ja cię kręcę, dobra, tu już jest jakiś basen, chyba z tego Dave'a, oj, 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 niedobrze, niedobrze, dobra, basen Dave'a, dobra, nieważne, widzowie, wy tego nie widzieliście, żaden basen Dave'a tutaj nie ma, nic, nic, nic takiego, dobra, tu, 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 tu my to już murujemy, murujemy, pięknie, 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 dobra, nara, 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 nie ma tutaj niczego, widzowie, tu, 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 niczego tutaj nie ma, ta, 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 dobra, pięknie, pięknie, super, tutaj ładnie to murujemy i fajnie, dobra, nie no, wygląda to naprawdę kozacko, wow, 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 dobra, spoczko, coś takiego, e, no oczywiście, no dobra, no na razie kozacko to trochę, że tak powiem, za dużo powiedziane, ale będzie to wyglądać naprawdę w porządku, e, ja wam gwarantuję, widzowie, no nie pozwolę, żeby ta baza wyglądała, no tragicznie, to musi wyglądać pięknie, to musi być po prostu, no arcydzieło, kunszt sztuki, najlepsza rzecz na świecie, dobra. Teraz mamy, dobra, mamy tą bazę zrobioną, teraz by się przydało zrobić jakieś siedzisko, może właśnie, nie, teraz wiecie co robimy, teraz robimy po prostu tutaj jakieś upiększanie tego wszystkiego. Na pewno chciałbym tutaj latarnie, latarnie są superowe, wydaje mi się, że latarnie dają takiego mm, troszeczkę efektu właśnie e, takiego, no detektywa, nie, że tutaj jak latarenki są naprawdę w porządku, tutaj jakaś druga latarenka, trzecia latarenka będzie na przykład, a powiedzmy, że będzie nawet tutaj w tym miejscu, o, taka postawiona, może nawet, wiecie co, e, dosięgnę, nie dosięgnę, ja bym tutaj postawił taką jedną tutaj na zewnątrz, może gdzieś, e, e, o, tutaj na przykład w tym miejscu i e, dobra, w tym miejscu, świetnie, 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 żeby to, wiecie, też z zewnątrz coś tutaj było fajnie wyglądało, mhm, coś takiego. No i teraz, wiecie co? Mam mapę. Zobaczcie, jaką mapę zrobiłem. Tadam! Mapę palionowa. I my nawet jesteśmy tutaj na górze, widzicie? Taki ten, ruszam się, o tu, tu, tu się ruszam na górze, troszeczkę tej mapy. Postawiłbym na pewno tutaj, o, o jakiś obraz, jakiś obraz detektywistyczny. Łomatko, dobra, to mi wygląda jak, Jak jakiś faktycznie, no, ja, no jak tutaj wchodzimy, jakiś obraz tutaj widzimy, no to faktycznie taki detektywistyczny troszeczkę wygląd, powiedziałbym. Ja bym chciał troszeczkę większy ten obraz zrobić. Czy on może być taki duży, duży obraz, duży obraz? Wow, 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 ten jest za duży trochę, tego nie chcemy, a tutaj ten na trzy. Jest taki obraz na trzy? Chyba nie ma. Jest taki, wow, jest taki na cztery, widzicie? Takich dwóch kung fu panda, ale to my nie chcemy takich. Albo taki postawię tutaj, w tym miejscu, to jest dobry pomysł, patrzcie. Tutaj stawiamy tą, yy, że tak powiem, pochodnie, a obraz chcemy taki wielki. Wow! Jaki wielki obraz, dobra, no słuchajcie, nie, dobra, musimy tutaj, musimy tutaj faktycznie to zostawić, ten obraz piękny. Jest taki postawiony, no za tym obrazem możemy coś zrobić, oprócz tego, że tam, no za tym obrazem jest, że tak powiem, jakby to powiedzieć, tutaj baseny Dave'a, więc nie kolorowo, ale nieważne. Teraz musimy postawić piękne, eleganckie, prawda, siedzisko. Siedzisko nasze, w tym miejscu możemy posadzić, oj, tu będzie niesymetrycznie. Dobra, to będziemy mieli podwójne, trudno. To, oj, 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 <gasps> zniszczył mi się obraz, dlaczego? Niedobrze, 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 niedobrze. Dobra, widzowie, czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, nie taki obraz, chciałem najpierw taki obraz, ale chyba nie taki zrobimy. Ja bym chciał troszeczkę większy, troszeczkę większy, ten, tą taką małp-, ta małpka jest w porządku, chociaż, no, ci ludzie też są okej. <gasps> Wow, ej, dobra, ten szkielet jest straszny, ty, ale no troszeczkę, no jest to troszeczkę detektywistyczne, nie? Ten, ten szkielecik, więc wiecie co, zostawmy go tutaj. Tutaj stawiamy tutaj, że tak powiem, te, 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 te schodki, tutaj też schodki, takie niby krzesełka. W tym miejscu postawiłbym, o, taki niby siedziska, żeby to, żeby można było faktycznie usiąść tutaj, pyk, pyk, coś takiego. Oj nie, tu, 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 tu proszę usunąć, ładnie, ładnie. Okej, tutaj też usuwamy. Halo, halo, co ja, co ja robię? Dobra, widzowie, ja nie wiem, co ja robię. Dobra, coś takiego i w tym miejscu też, dobra, pięknie. Mamy coś takiego tutaj, nie będzie tej skrzynki, tylko ja muszę tą skrzynkę, no, przenieść, proszę przenieść tą skrzyneczkę. Na przykład ta skrzyneczka, nie no, walić, widzowie, tutaj mam magazyn, to po co tutaj w ogóle jakąkolwiek skrzynkę stawiam? Nie chcę tej skrzynki mieć tutaj, jest jakaś pusta skrzynia, ta będzie pusta. Tak, ta jest pusta skrzynka. Stawię, wy, tutaj po prostu postawmy część tych rzeczy, których nie potrzebujemy, bo po prostu nie mamy miejsca za bardzo. Musimy tą skrzyneczkę też zniszczyć, sorki skrzyneczka, sorry crafting. No wy mi nie jesteście potrzebne, po co ja w ogóle stawiam tutaj skrzynkę, jak ja mam tutaj pełno miejsca? E, obok, obok, od razu obok. Właśnie, potrzebowałbym, wiecie czego? Tutaj wziąłem po prostu od wieśniaków, wziąłem piękny tutaj dzwon, <laughs> tylko nie wiem, gdzie ten dzwon postawić, może w tym miejscu na przykład. To nie jest głupi pomysł na dzwona, o, piękny dzwon. Oprócz tego potrzebowalibyśmy, może crafting na razie postawmy tutaj, ten stół rzemieślniczy, bo możemy tutaj zrobić jakieś, na przykład płoteczki. O, płoteczki i nie wiem, czy to będzie fajnie, że tak powiem, wyglądać jako tutaj ten, ale byśmy zrobili coś takiego. Uuu, no i tutaj, dobra, i tutaj badamy, badamy sprawę. O nie, patrzcie, jak ja wejdę w to, o nie, jak wejdę w tą półpłytkę, to dzwon nam bije. Nie, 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 dobra, to niedobrze. To ja bym to zrobił gdzieś wyżej, na przykład w tym miejscu bym to postawił. Dobra, teraz jest pięknie, widzowie, siadamy tutaj i rozmawiamy. Rozmawiamy o detektywistycznych sprawach, wiecie, ja mam, ja tu luneta jest normalnie wszystko grane jest elegancko, więc to naprawdę wygląda kozacko. Teraz dalej, ale musimy tutaj jeszcze coś zrobić. Wiecie, co ja bym chciał zrobić? Chciałbym postawić gdzieś tą mapę. Tą mapę palionowa. Najlepiej gdzieś tutaj na ścianie, tylko niestety nie mam tutaj tego item frame'a, czyli i tej takiej ramki ładnej. Ta ładna ramka, mm, ja wiem, mógłbym ją zrobić w sumie, ale nie chce mi się, to na razie po prostu postawmy to gdzieś po prostu w jakiejś skrzyneczce czy w czymś, czy nawet, ej, nawet w jakimś takim piecyku, co? W jakimś takim tajemniczym piecyku mapa, żeby nikt nie widział. O, dobra, to jest coś, to jest po prostu ukrycie level tysiąc, to mi się podoba. Coś takiego. Jeszcze troszeczkę tutaj czegoś brakuje. Wiecie, czego mi brakuje? Jakiejś takiej głębi mi brakuje w tym wszystkim. Hmm, tutaj bym zrobił jakieś, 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 o, na przykład to bym postawił, na przykład w tym miejscu. Żeby było po prostu coś takiego, e, gdzieś tutaj jeszcze jakieś troszeczkę liści bym postawił. Liście fajnie wyglądają i książki, no przecież detektyw, detektyw to przecież musi mieć dużo książek tutaj, wszędzie książki stawiamy, wszędzie, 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 tutaj też stawiamy max książek, max książek w tym miejscu, tutaj, w tym miejscu, to cała ta ściana musi być z książek zrobiona, tutaj maksymalna ilość książek po prostu, bo detektyw no musi dużo czytać, widzowie, to nie są przelewki, praca detektywa, trzeba naprawdę dużo czytać, dużo się uczyć, okej, okej, coś takiego, no ślicznie. I jeszcze tutaj, o, może postawimy jedną taką biblioteczkę, no, dużo jest tych biblioteczek, aż powiedziałbym troszeczkę za dużo, to usuwamy, pięknie. Dobra, coś takiego, dalej, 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 musimy to dalej zdobić, to nie jest koniec tutaj naszego pięknego biura detektywistycznego, może tutaj już w sumie tego zielonego wystarczy, jakaś taka doniczka mogłaby być ewentualnie postawiona, tutaj jakieś takie zielone, nie wiem co, po prostu, ojo, <gasps> zniszczyło mi obraz, niedobrze, no po raz chyba dziesiąty mi ten obraz niszczy, no ja cię kręcę, dobra, nie, ostatni raz stawiam ten obraz, jaki obraz wypadnie, taki będzie, okej, szkiecior, no taki troszeczkę straszny ten obraz, ale zostawmy go taki, jaki jest, nie zmieniajmy go już. Dobra, jest coś takiego, no powiem wam szczerze, no nie wygląda to dobrze, wygląda to okej, mi się podoba, mi się widzowie podoba coś takiego, to nie ma być jakieś super wielkie, to ma być po prostu takie biuro detektywistyczne, że wchodzisz i wiesz po prostu, co to jest, widzowie. W tym miejscu coś bym zrobił, tutaj w tej, na tej podłodze jakiś dywanik bym może położył, e, nawet z takich półpłytek, to by nie było chyba źle, żebyśmy zrobili coś takiego, może, a może jakąś taką półpłytkę, taką tajną, co nic nie robi, ale wiecie, ktoś się może zastanowić, co to jest za półpłytka, może otwiera jakieś tajne przejście, tajne drzwi detektywistyczne, nie wiem, postawmy to coś takiego tutaj i może jeszcze jakieś rzeczy, jakieś tutaj rzeczy, co byśmy tutaj mogli zrobić? Hmm, no w sumie, no widzowie, zrobiliśmy wszystko, co możemy, oczywiście powinniśmy, wiecie co zrobić, jeszcze jakąś kolejną tajną bazę pod schodami czy coś, bo to, no tego nie będę zamykać, tutaj po prostu każdy będzie mógł wejść, każdy będzie mógł wyjść, ale wiecie, będzie to nasze takie biuro detektywistyczne, taka baza detektywa, coś takiego, gdzie będziemy mogli gadać o różnych rzeczach i przy, oczywiście najważniejsze, musimy gdzieś mapę postawić. Ej, gdzie ja mapę wrzuciłem? A, tutaj mam mapę. Dobra, pamiętam. Superowo. Dobra, to to mamy, to mamy w sumie. Jeszcze jakiś taki może schodek gdzieś tutaj postawimy, jakiś taki, nie, schodek może nie, ale półpłyteczkę bym postawił z tego drewna, tylko niestety nie mam, nie mam nigdzie tego drewna, tutaj pewnie będzie to drewno. O tak, potrzebuję tego drewna ładnego, mhm, mhm, mhm. Teraz crafting, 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 ja chyba miałem gdzieś, aha, nie mam tutaj craftingu, no dobra, to crafting mam w takim razie w tym miejscu pięknym. Okej, siemaneczko, siemaneczko, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dobra, elegancko stawiamy tutaj crafting, uwaga, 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 jakieś tutaj półpłyteczki, dwie postawione, jakieś niby takie siedzisko, siedzonko, dobra, Widzowie, wiecie co, jeszcze możemy tutaj... Nie, no dobra, już wystarczy tych liści. Liści jest wystarczająco, wszystkiego jest, wydaje mi się, wystarczająco. Ewentualnie, ewentualnie mówię, e, jakieś tutaj możemy zrobić jeszcze... Mm, aha, tutaj mam w ogóle <laughs> stół rzemieślniczy, to nieźle. Możemy zrobić coś takiego. O, uwaga, uwaga, tak po prostu na ścianie, żeby było em, troszeczkę to ciekawsze. Cyk, cyk, cyk i cyk. O, coś takiego na ścianie, troszeczkę, żeby to urozmaicić, prawda, żeby to wnętrze było takie bardziej pełne. Yy, I oprócz tego, oprócz tego, no nie wiem, na przykład tutaj, w tym miejscu, co możemy w tym miejscu postawić, a w tym miejscu postawmy na przykład, a, tutaj, nie no, książkę nie, ale na przykład jakiś taki, co ja chciałem, crafting, chciałem postawić to i ten crafting będzie przykryty jakimś tu, tym. Ja, a czemu nie? A czemu nie? A czemu nie? Czemu crafting być nie może przykryty płotkiem ładnym? A może, właśnie, kto, kto komu zabroni? No nikomu. No właśnie, no więc pięknie, elegancko jest to przykryte, jest to troszeczkę jakoś wygląda ciekawiej. Widzowie, ja cię kręcę, no zrobiliśmy naszą detektywistyczną bazę, naszą detektywistyczne biuro, no nie wiem, jak chcecie zwać, tak to mm, możemy tutaj nazywać. W każdym razie, wydaje mi się, widzowie, że to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jak wam się podobało, nie zapomnijcie o łapeczce do góry oraz subskrypcji na tym kanale, a odcinki są codziennie o czternastej trzydzieści. Trzymajcie się, pa pa!